Maryja, Matka Jezusa, doznaje w Kościele szczególnej czci. Świadczą o tym różne formy nabożeństw maryjnych, liturgicznych, ludowych, prywatnych. Istnieje także wiele tytułów i wiele obrazów ukazujących różne aspekty życia i działania Maryi. Jednym z nich jest obraz różnie nazywany: Madonna Wspomożycielka Wiernych, Madonna Misji, Madonna Kielicha, Matka i Królowa Przenajdroższej Krwi. Obraz ten odgrywał bardzo ważną rolę w życiu i misji świętego Kaspra oraz założonego przez niego Zgromadzenia Misjonarzy Krwi Chrystusa. Święty Kasper zawsze miał go przy sobie i mówił o nim La mia Madonna, moja Madonna. Święty Wincenty Pallotti na procesie beatyfikacyjnym mówił, że święty Kasper tak bardzo był przepełniony miłosnym zafascynowaniem, iż zaniósłby ów obraz do każdego miejsca na ziemi. Ogromną radość sprawiłoby mu zaangażowanie wszystkich ludzi w głoszenie czci wspomnianego obrazu. Zgodnie z metodą prowadzonych przez niego i jego misjonarzy misji, obraz ten był ukazywany niespodziewanie na zakończenie głównego kazania maryjnego albo na koniec kazania o sądzie ostatecznym. Od momentu ukazania obrazu misja nabierała ognia. To przed tym obrazem składano nielegalną broń, książki, karty. Obraz przedstawia Maryję z dzieciątkiem Jezus, trzymającym w ręku kielich. Maryja lewą ręką delikatnie podtrzymuje dzieciątko. Nie trzyma go kurczowo. Kocha swojego syna, ale w swej miłości nie jest zaborcza. Prawą zaś ręką zaprasza do przyjęcia kielicha ofiarowywanego przez syna i czerpania z tego źródła życia i miłości.
Pełne miłości oczy dziecka i oczy matki zwrócone są na wpatrującego się w obraz. I chociaż ten obraz nazywany jest między innymi Madonna Kielicha, to w jego centrum znajduje się Jezus. Właściwie obraz ten jest obrazem Jezusa, a jego głównym tematem jest Jego krew, którą sam ofiaruje w kielichu. Maryja pełni tylko rolę pomocniczego i wzmacniającego tła. Nazwa Madonna Kielicha podkreśla głęboki i bezpośredni stosunek Maryi do krwi Jezusa. W jej łonie wraz z człowieczeństwem Chrystusa utworzyła się także Jego krew. Jest pierwszą, która doświadczyła zbawiennego działania krwi Jezusa. Dlatego Maryja może być nazwana żywym kielichem, pozostającym w służbie miłości Bożej, która objawiła się poprzez krew Jezusa. Tak rozumiany kielich w dłoni Syna wskazuje nie tylko na zbawczą ofiarę krzyża, ale także na rolę matki, która, jak mówi święty Jan Paweł drugi w encyklice Redemptoris Mater, od chwili zwiastowania i poczęcia, od chwili narodzenia w stajni betlejemskiej, szła krok w krok z Jezusem w swojej macierzyńskiej pielgrzymce wiary. Szła poprzez lata Jego życia ukrytego w Nazarecie. Szła w okresie zewnętrznego oddalenia, gdy rozpoczął czynić i nauczać pośród Izraela. Swoje zjednoczenie z Synem utrzymała aż do krzyża, przy którym nie bez postanowienia Bożego stanęła. Najgłębiej ze swym jednorodzonym współcierpiała i z ofiarą Jego złączyła się matczynym duchem, z miłością godząc się, aby doznała ofiarniczego wyniszczenia żertwa z niej narodzona. Mówi Sobór Watykański drugi w Konstytucji Dogmatycznej o Kościele.
Maryja była także świadkiem Pięćdziesiątnicy, gdzie występowała jako matka rodzącej się wspólnoty nowego ludu Bożego, oczekującego i przygotowującego się na przyjście Ducha Świętego oraz rozpoczęcia zleconej przez Chrystusa misji. Aby lepiej zrozumieć, co znaczy, że Maryja jest żywym kielichem, przyjrzyjmy się znakowi kielicha. Jest on jednym z najważniejszych naczyń liturgicznych, służący podczas sprawowania Eucharystii krwi Chrystusa. Jest znakiem kształtowania naszego życia w służbie dziełu zbawienia. Zgodnie z przepisami Kościoła, ze względu na krew Chrystusa, jest on wykonany z cennego materiału. Poprzez błogosławieństwo Kościoła kielich zostaje wyłączony z dziedziny świeckiej. Odtąd nie może służyć zaspokajaniu naturalnego pragnienia. Ma inne przeznaczenie, a mianowicie może zawierać w sobie tylko krew Chrystusa, przez co otrzymuje jedyną w swoim rodzaju godność. Inną ważną cechą kielicha jest jego otwarcie ku górze. Ta otwierająca się ku górze przestrzeń jest wyrazem gotowości przyjęcia krwi i oczekiwania na napełnienie. Jednak nie zawsze może być on pełny. Wciąż na nowo musi stawać się pusty, być czysty, aby móc ponownie rozpocząć swoją służbę. Czystość kielicha polega na tym, że służy tylko krwi Chrystusa. Natomiast otwartość i gotowość kielicha polega na tym, że przyjmuje każde wino wybrane przez kapłana do sprawowania Eucharystii.
Znak kielicha wyraża także przemienienie i ofiarę. Przyjmuje wino, aby potem dać krew Jezusa. Napełniony i ofiarowany chce być także podarowany innym. Dokonuje się to w Komunii Świętej. Picie z jednego kielicha jest znakiem jedności między Jezusem a człowiekiem oraz jedności pomiędzy członkami Jego mistycznego ciała. Wszystkie wymienione właściwości kielicha można odnaleźć w Maryi. Niepokalanie poczęta ze względu na swoje powołanie Matki Zbawiciela stanowi najcenniejsze naczynie. Od pierwszej chwili swojego istnienia stała się odblaskiem doskonałej miłości Boga. Zawsze była w pełni otwarta na Pana Boga, na Jego wezwanie, zaproszenie, na Jego wolę, na Jego słowo. Dzięki łasce Bożej zawsze pozostała czysta w wierności swemu powołaniu. Służyła Bogu w ciemnościach próby wiary, czy to szukając noclegu, czy w stajni betlejemskiej, podczas ucieczki do Egiptu, w codziennym życiu w Nazarecie, czy też szukając dwunastoletniego syna na weselu w Kanie, na drodze krzyżowej i pod krzyżem. Zawsze była gotowa przyjąć i wypełnić każdą wolę Bożą. Pozwalała napełnić kielich swojego życia takim winem, jakie wybrał dla niej Pan Bóg. Pod krzyżem Maryja przyjmuje duchowo do swego serca krew Syna, doświadczając w tym momencie najgłębszej w dziejach ludzkości kenozy wiary, mówi święty Jan Paweł drugi. Była gotowa stracić wszystko dla spełnienia woli Bożej. Była w stanie przez wiarę, nadzieję i miłość przemienić ból i cierpienie w ofiarę, która przez jedność z ofiarą Jezusa uczestniczy w dziele zbawienia.
Pod krzyżem Maryja najdoskonalej i najpełniej żyje swoim boskim macierzyństwem. Przez swoje poddanie się Bogu w wierze, nadziei i miłości wspomaga nowe przymierze, które Jezus zawarł na krzyżu i przypieczętował swoją krwią. Owocem tego przymierza jest Kościół, a przez niego nowa ludzkość. W ten sposób Maryja, złączona ze swoim Synem, stała się matką wszystkich ludzi. Dała kielich swego serca, wypełniony cierpieniem przemienionym w miłości, i w ten sposób umacniała jedność Kościoła, za którą Jezus przelał swoją najdroższą krew. Każdy z nas w swoim codziennym życiu i działaniu, wpatrując się w Maryję, może upodobnić się do niej i tak jak ona być żywym kielichem. Przez otwarcie się na Słowo Boże, przez pragnienie wypełniania we wszystkim woli Bożej, przez ofiarowanie własnej krwi razem z krwią Chrystusa dla zbawienia świata, przez patrzenie razem z nią na świat, na drugiego człowieka, przez pryzmat krwi jej umiłowanego Syna, przez adorację tej krwi w każdej trudności, w każdym cierpieniu. Każdy z nas jest zaproszony do udziału w misji apostolskiej Kościoła, do głoszenia przez obecność i pracę misterium Chrystusa, który odkupił wszystkich ludzi własną krwią, by każdemu dać udział w Królestwie Bożym. Maryjo, żywy kielichu, módl się za nami. Maryjo, Matko i Królowo Przenajdroższej Krwi, módl się za nami.
Maryjo, Matko mojego wezwania, chcę i pragnę, idąc za Twym słowem, Czynić wszystko, co powie mi Jezus, miłować Jego wolę, a wszystko inne ze względu na Niego samego.
Bo tak jest z tymi, którzy z ducha narodzili się. Nikt nie wie, dokąd pójdą za wolą Twą. Bo tak jest z tymi, którzy z ducha narodzili się. Nikt nie wie, dokąd pójdą za wolą Twą.
Maryjo, Matko mojego wezwania, chcę i pragnę, idąc za Twym słowem, czynić wszystko, co powie mi Jezus, miłować Jego wolę, a wszystko inne ze względu na Niego samego.
Bo tak jest z tymi, którzy z ducha narodzili się. Nikt nie wie, dokąd pójdą za wolą Twą.